Witam Was serdecznie. Czarek Benedetti jest ze mną. Witam Cię, Czarku.
Cześć Adam, witam.
Jesteśmy w siedzibie Hansgrohe, a to w, między innymi dlatego, że chciałem Cię zapytać o coś, co, co wydało mi się bardzo ważne także dla, dla polskiego kolarstwa, dla polskich młodych kolarzy, czyli program Red Bull Junior Brothers. Co to jest?
Red Bull Junior Brothers to taki program dla juniorów, mm, które mogą, e, mogą się ścigać e, e, w sensie i na, na, na Stravie, i, i na, i na trenażerach, na, na, na platformie Zwift, tak jest.
W trenażerach? Zwift?
A w Polsce na przykład są e, dwie odcinki, dwa odcinki na, na szosie, e, gdzie można spróbować e, robić najlepszy czas. I był czas do końca maja. I to najlepsze trafią, najlepsze piętnaście e, na świecie trafią do, do Salzburga, tam gdzie jest ośrodek e, sportowy Red Bulla. Tam będą mieli badania, kolejne testy i dwóch z nich e, mogą, e, w sensie te dwa najlepsze trafią do, do naszego teamu, e, tak, development do juniorów, nie?
Młodzieżowego Development, E D R.
Auto E D R się nazywa drużyna i będą mogli się ścigać z nimi i, no i mieć szansę się rozwijać i, i może w przyszłości trafić do, do którego teamu, nie?
Mhm. Mhm.
Naszego. Także,
Czyli to jest tak jak ta, ta Zwift Academy, która, która już funkcjonuje w, wcześniej, tylko że ona była dla, jakby do elity się, się, się tutaj trafiało, a tu mamy program dla juniorów, dla juniorów z całego świata.
no coś takiego i nie tylko na Zwifcie, też na, tak na, na sosie.
Mhm.
I, i też e, ten Red, Red Bull to wszystko sfinansuje i, i także i, i wspiera, także też e, mają, mają taką dużą firmę
Mhm. Za, za sobą, tak.
z tyłu, nie? Które za sobą tak.
Ja tak sobie pomyślałem o tym, że to jest bardzo ważne, że warto o tym porozmawiać, no bo wiadomo jest jaka jest sytuacja polskiego kolarstwa, wiadomo jak to jest z juniorami, właściwie do tego wieku juniora jeszcze, jeszcze może, można to wszystko poukładać, ale potem jest trudno, potem właściwie albo stąd wyjeżdżasz, no a z kolei wyjechać, no to też, też nie jest łatwo, bo no, znaleźć gdzieś tam kontakty, szuka się gdzieś właśnie przez kogoś z obsługi, czy gdzieś tam, żeby polecił, żeby zwrócili uwagę.
Mm. Też nie jest łatwo.
No a tu jest program, który daje równe szanse wszystkim. Znaczy każdy junior na świecie może spróbować, nieważne skąd jest, jeśli w Polsce mamy zdolnych juniorów, to oni też mogą się w tym programie pokazać.
Tak jest. I no, śledziłem trochę juniorzy, juniorzy w tym roku i w sumie Polacy to dobrze jechali na, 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 na Pucharze Świata.
Mhm.
Także mam nadzieję, że teraz, bo był czas do końca maja chyba, teraz jest, nie, nie wiem, nie znam wyników, czy w ogóle są dostępne do, do publiczności, czy, ale mam nadzieję, że ktoś trafi tam do, do Salzburga i, i będzie się ścigał w naszej, w naszej drużynie, nie?
Mhm.
Potem nie, nie chodzi tylko, wiesz, zawsze o watach i, i ale bo trzeba też się, też się nauczyć, nie?
Mhm.
E, o, widziałem dużo ostat, ostatni, w ostatnich latach, dużo e, kolarzy z, z wielkim potencjałem, ale potem nie, nie chcieli słuchać, nie.
Mhm. Tak, też kwestia osobowości, kwestia charakteru, wpasowania się w ekipę, bo to też jest przecież bardzo ważne.
E, tak, tak jest.
Nie, nie każdy w każdą ekipę potrafi się wpasować.
Tak jest. No, tak jest i, i to, że się trafiało do, do takie, do, do ekipy, to nie znaczy, że już e, e, wszystko, wszystko wie, nie? Trzeba dalej się nauczyć.
Mhm, tak.
Nie? Ja, ja mam trzydzieści sześć lat prawie i, i dalej chcę się nauczyć, nie? Dalej chcę, e, chcę, chcę się polepszać, nie?
Mhm.
Także mm, tak jest.
To jest ważna wskazówka, to jest ważna wskazówka, myślę, dla wszystkich młodych sportowców, że trzeba, trzeba chcieć się uczyć, trzeba chcieć się uczyć, zawsze można się czegoś nauczyć.
Nie? Ale tak jest w życiu, no. Tak jest. Nie?
I zawsze jest od kogo, bo, bo zawsze się znajdzie ktoś, od kogo można no, jakieś na, nauki pobrać. Tak jak ty opowiadałeś w naszej, w naszej rozmowie wcześniejszej o tym, że no, też są tacy kolarze, którzy od ciebie się uczą.
Też, ale ja, ja jestem najstarszy w ekipie, ale jak widzę coś e, fajnego od, e, od młodego, to też chcę się, się nauczyć.
Mhm.
No nie, to nie znaczy, że najstarszy wszystko wie też, nie?
Tak.
E, także trzeba, trzeba być e, taki, czasami trzeba być skromny i, i po cichutku się nauczyć i, i myślę, że wyniki potem będą, nie? Jak, jaki potencjał jest.
To jest tak, jak często powtarzam podczas relacji to, co powiedziałeś po etapie Giro wygranym, że te ręce to tam ci trener zawsze mówił, że dopiero za linią mety się podnosi.
No tak, tak, tak. Dopiero za linią to jest, wiesz, to była, to była moja jedyna okazja do tej pory, także nie mogłem, nie mogłem marnować okazji. I,
Ale to myślę też, też jedna z takich nauk, które można, które można pobrać.
no już oglądaliśmy wiele razy, no to, no, no.
Zdziwiło się znowu paru kolarzy. Tak, tak, nawet ostatnio gdzieś taki filmik był, że tam już dwa, dwaj się cieszyli, już jechali, <laughs> tak, a trzeci ich objechał z boku, także, także to się, to się zdarza.
No dwa to, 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 no.
Słuchajcie, ale program jest, wiesz, czy on będzie kontynuowany? Czy to jest na kilka lat współpraca podpisana?
Tego jeszcze nie wiem, ale myślę, że myślę, że tak, bo by było, by był sensowny, nie? Żeby mieć takie e, du-, wiesz, wielo, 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 taki, mm, wieloczasowy program, żeby mieć, bo drużyna wiem, że ma na, na parę lat jeszcze ma, ma sponsor, także myślę, że będą kontynuować też e, z, z młodymi też wspierać.
Ja mam... Tak. Mhm. Ja się nie zdziwię, jeśli inne grupy pójdą tym śladem, no bo, bo, bo dzisiaj już w kolarstwie też coraz ten scouting się zaczyna już w coraz młodszym wieku. Już tam kolarze szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat, no to już są kolarze, którzy czasami kontrakty zawodowe przecież podpisują.
No, już mają menadżera, wszystko dobrze, że nie było tak w moich czasach, bo, bo wiesz, jak czasami patrząc tylko na te, te dwudziestominutowe testy, myślę, że nie trafiłbym do zawodowstwa, bo wiesz, ja pat- teraz to nie, nie mam, czasami nie mam tych watach, ale dalej umiem.
Tak. Mhm.
Bo na, wyścig na wyścigach potem jest coś innego, nie?
Mhm.
Jak swoją robotę wykonuję, wiadomo, że nie, nie wygram klasyków czy etapach, ale, ale tam co mam robić, to robię, nie? Nie, nie wszyscy mogą wygrać, nie?
Mhm. Mhm. Także słuchajcie, śledźcie, śledźcie Red Bull Junior Brothers, bo ja myślę, że to jest naprawdę szansa. No, rozmawialiśmy wcześniej z Czarkiem o, o tym, że mamy jedno miejsce na Mistrzostwa Świata, nie mamy punktów, potrzebujemy, potrzebujemy tego kolejnego pokolenia, które, które wejdzie, no bo mamy ciągle jeszcze tych mocnych kolarzy, ale oni no, w jakiejś tam perspektywie przestaną się ścigać i żeby nie było dziury.
No bo w kraju mam mało ekip yy, i za granicą, no oczywiście, że w sensie mm, niestety rozmawiałem w tamtym roku z menadżerem kolarzy i jak mają nie, Francuza czy i Polaka na, na tym samym poziomie, to niestety to biorą Francuza, nie?
Tak. Mhm, mhm.
I to jest smutne, ale niestety tak jest, nie?
Mhm.
I, i potem no, niestety trzeba mieć też tą wolę, żeby wyjechać i, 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 i spróbować, nie?
No tak, bo sam wyjazd już nie jest taką atrakcją, jak to kiedyś było, bo kiedyś ten sam wyjazd za granicę był atrakcją, dzisiaj to już troszkę inaczej wygląda.
No, no, no to,
Ale ja myślę, że to naprawdę jest, jest szansa dla, dla młodych kolarzy.
no.
Jest, oby, oby było jak najwięcej takich inicjatyw. Na razie jest ta, ta, ta jedna i dlatego właśnie e, chcieliśmy o niej dzisiaj porozmawiać. E, dziękuję Ci, Czarku. No a naszym młodym kolarzom życzymy, żeby tam się przebijali, przebijali do tego świata.
No. Ja również dziękuję i, i życzę, życzę powodzenia i miejcie zawsze taki, taki cel w głowie i, i nie poddajcie się nigdy.
Tak jest.